Cześć, witajcie w sobotę. Zobaczcie, jak pędraki opanowały wyspę. Zrobiły dwa mosty i wylewają wodę tam ze środka, z tej płycizny. O to chodziło, żeby miały radochę. A my co? Jak widzicie, trochę sobie zrąbki naciąłem. Tu jest jakieś 20 metrów mokrej. Jeszcze na przyczepie tam troszkę mam kilka metrów. I co? Jeszcze sobie udało nam się naciąć. Miało być mało, a się okazało, że było tych gałęzi poskładanych i wyszło w sumie jeszcze jakieś 20 metrów sześciennych suchej oprócz tej. Czyli łącznie około 40 metrów zostało. Tutaj mam na tą przyczepę też sobie wrzuciłem trochę suchej. Jeszcze dopełniłem tą zrąbką tam, co była pod szopą, żeby tam już nie zalegała. No i co? To trochę sobie podwalę, żeby to tak nie było rozwalone tutaj pod ścianą. A na wiosnę sobie to wykorzystam po prostu do ściółkowania truskawki. Bo to się do spalenia nie nadaje, bo to jest po prostu... To nam nie wyschnie, bo to jest świeżo rąbane, dlatego to nam prędzej spleśnieje niż wyschnie. Tak z doświadczenia przynajmniej wiem. Bo sucha to co innego, bo ona jak sobie poleży rok, powiedzmy, jak wyschnie sobie na świeżym powietrzu, jak się potnie w taką pogodę tak jak teraz, to jest suchuteńka. Także co, część sobie wykorzystam do ściółkowania roślinek, a część tutaj wrzucę po prostu kurczakom, bo tutaj jest też jeszcze taki plan, żeby im to przykryć na zimę, żeby tutaj miały w miarę trochę takiego suchego miejsca do bytowania. O, ta jedna gdzieś uciekła za ogrodzenie. A nie, w sumie tam mają otwarte, także mogą sobie wychodzić na to, tam na tą gorczycę. Także co, odpalam ostrówka i działamy. A później może weźmiemy sobie papaja i zapniemy te brony i tam sobie w lasku jeszcze przegrabię trochę tą trawę, zbiorę trochę tych gałęzi i może jeszcze tam, gdzie ciąłem te gałęzie, powyciągamy to. Dobra, to co, działamy.
No i dobra, ogarnięte w miarę. Myślę, że tyle i na razie wystarczy. Będzie dosyć grubo, także nie powinno już tego przemieszać ze ziemią. Tutaj sobie podpaliłem. Także jest w miarę ogarnięte. Teraz co? Jedziemy jeszcze tam. Wyrównamy sobie po tej koparce. To zostało takie, wiecie, od łyżki te zęby. Chociaż to i tak się już prawie, że wyrównało od jeżdżenia. Ale jeszcze tak delikatnie zgniemy i już powinno być w porządku. Zobaczcie, co one tutaj nadziałały. Wylewają wodę, tu sobie zrobili tamę i wylewają wodę tam ze środka. Owsiki. Turyści. Ej, ej, nie wolno podchodzić! Nie wolno podchodzić, jak wujek jedzie. Uciekać stąd. O. A ty co? Tutaj chciałaś. No ty już szybko pakuj się. Szybko, szybko. No i o to właśnie chodziło, żeby to trochę wyrównać. Jest fajnie suchutko teraz. Także się to fajnie równa.
Ten domek muszę gdzieś jeszcze ulokować, ale nie mam pomysłu, gdzie go dać. A no i co? Trochę sobie wyrównałem tą wyspę, bo była tak jak od siekierki. Także jest trochę wyrównana już bardziej. Powiem wam, że bez tej maski dużo więcej widać. Trzeba uważać na te dzieci, bo biegają. No i fajnie, także już będzie na wiosnę gotowe. Trzeba mieć oczy dookoła głowy. Jaromir, weź ten rower! Dobra, ustawię wam tutaj gdzieś kamerę.
No i dobra, słuchajcie. Od bidy będzie, nie? Nie jest jakoś super wyrównane, ale tu jeszcze taka korzenie, kurczę, wystają. Trzeba przyjść siekierką i to powycinać. I już się to powinno wyrównać. Będzie tutaj, nie jest pole golfowe. Trawą zarośnie, kosiarka wyrówna i powinno być ok. Tutaj sobie tą zrąbkę koło tego drzewa wysypałem tą mokrą. Nie chciałem jej mieszać z tą suchą. No i co? Tak to wygląda. Jeszcze jak mówiłem, ta kubka do wywiezienia, ta wysepka do zebrania i już jest w miarę ogarnięte. Jak widzicie, wóz w konserwacji, a robotę robi. No i co? Pokażę wam tą wysepkę. Dzisiaj rano ją tak z grubsza z dzieciakami poszlifowałem. Jak widzicie, to już sobie sami usypali dwa mosty. <laughs> Zaczęli sobie wypompowywać tą wodę stąd, wybierać. No trochę im się udało, ale to wiecie, cały czas przez żwir to cały czas nachodzi. No i co? Tak to tak wysepka ta wygląda. Dosyć spora, powiem wam. Ja wiem. Nie wiem, czy macie. Tak u góry będzie z 3 metry średnicy tak na górze. Także fajnie nawet to wyszło. Chyba lepiej niż tam, bo tam no to taka malutka, a tu już jest taka większa. Jakimiś się kamieniami się obłoży może kiedyś i już będzie fajnie. Dobra, słuchajcie, tyle na razie. Jeszcze później spróbuję tym papajem trochę sobie tam wyrównać. Także spróbujemy sobie go odpalić. Jeszcze jakiś kamień. Dobra, idę na obiad i coś działamy później. Pasażer na gapę. No i dobra, próbujemy odpalić tego sprzęta. Tu jest rozrusznik. Na biegu jest.
Na luzie, dobra. I akcja. Ile to ma zasięgu?
Co?
Ile to ma zasięgu?
50 metrów?
A zobacz, jak daleko pojedzie. Tam.
Au. Ja nie wiem, co ja robię.
<laughs> No jak? Musisz wiedzieć. Jeszcze jedzie? <laughs>
Zapomniałem. Ja zostawię. Szybko. Wujaszku.
O! <laughs>
No i narobiłeś. Wujek tam! Pewnie nie ma za dużo baterii.
Wujek tam! Tam wujek.
Wow.
Gdzie tam wjeżdża? Tak.
Już, już, czekaj, jeszcze tam wujek tylko robi.
Wujek dookoła roweru miał.
Dobra, robimy zawody. Stąd to najszybciej przejdzie dookoła roweru i tu z powrotem.
Okej, czekaj.
Czekaj, no to dobra.
Radę. Masz dookoła do rowera, ty.
Stop!
14,80. Hej, bo nie będzie miał baterii, ty!
Czekaj. 3, 2, 1, start.
Wujek, a daj mi jedną kamerę, bo chcę przyczepić i będę nagrywał jak jest.
16:52.
Ja! 11:02 wygrałem!
Teraz co, Jaromir, ty jedziesz?
Nie, ja będę...